I witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony znowu David, a to jest już czwarty? Chyba tak, odcinek Zagrajmy w Ghost Masters. I idziemy gdzieś ciemniak, mówi dobranoc, nie ciemniak, tylko ściemniak. Tak jak od ściemniania.
A rash professor of the occult recently took a powerful tome to the woods with the goal of summoning an ancient spirit known as the Darkling.
Głuchej, nie głuchej.
Fleeing his cabin after disastrous initial experiments, he renewed his research at the university. Three of his students, racked with dreams of power, have stolen his notes and journeyed to the cabin intending to locate the arcane book for their own nefarious purposes. Aid them in performing the summoning so we may recruit the Darkling for ourselves.
No. Czyli musimy po prostu nie straszyć ich, mamy po prostu doprowadzić ich do tam właśnie, gdzie widzieliście. Czyli weźmiemy to, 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 to. I to chyba wszystko. Teraz musimy się spiąć.
Trick the mortals into summoning the Darkling by using the ancient tome.
Mianowicie, gdzie to jest tu? No, chyba ją wystraszę. Ale musieliśmy na szybko rozwalić ten ul, bo jak widzicie tu jest, no tu był wicherek, nie mogę wam go przedstawić, bo mówię, musiałem na szybko, bo niestety ta wstrząsająca pieśń zadaje właśnie im obrażenia. Ale tutaj mamy deszczułkę.
Curse my foolishness. Rain Dancer may dance no more. How
No, i żeby ją uratować, musimy po prostu zrobić, żeby jakiś śmiertelnik spuścił wodę. Tak. Dokładnie, ma spuścić wodę, czyli musi pójść do tego kibla, załatwić się i spuścić. No dobra, nie będę dalej tego kontynuował. No i mamy ostatniego ducha tutaj. Lara Leroom. Żeby ją uratować, to musimy użyć... Czego to musimy użyć? Straszliwa niespodzianka. Na tym chyba. Nie wiem, chyba. Nie jestem pewny. No ale na którymś z nich na pewno. No i użyliśmy telekinezy. Co, zostawiliście otwarty ten i co? Kibel, gdzie? Co? Ład, z woda, spuścić. No i użyliśmy telekinezy, żeby ściągnąć tą książkę, bo ona była gdzieś tu. Już nawet nie pamiętam, tu chyba była. Mogliśmy też to z wstrząsem, ale jak widzicie mamy go jeszcze na cooldownie. <laughs> Znaczy nie jest naładowany. Dlatego nie mogliśmy go użyć. Tutaj w ogóle mam tą siekierkę. Nie wiem w ogóle do czego jest. Jakby ktoś wiedział, do czego ona jest, to niech mi napisze. Zawsze się ciekawiłem, do czego ona jest. Właśnie jak się tak świeci coś, to znaczy się, że można coś z tym zrobić. Bo tutaj jest klucz. Dlatego właśnie mówię, że coś z tym można zrobić, tylko nie mam pojęcia co. Jakby ktoś wiedział, to niech mi napisze w komentarzach. W komentarzu. No. Musieliśmy użyć wicherka burzy, żeby odtegować te liście. Żeby znaleźć właśnie to. Oni tutaj oczywiście szukają jak jacyś normalnie wielcy detektywi, normalnie Indiana Jones szukają właśnie magicznego zejścia. O tak, panie! Walnij pan klocka i spuść pan wodę. Uratuj pan deszczułkę. Deszcz w kiblu. O. No, załatwiaj się. Ile można się załatwiać? Czekajcie, to póki on tam się załatwia, to weź szalone zaproszenie. To jest właśnie coś takiego, co ściąga śmiertelników. Chociaż ma mniejszy zasięg albo mniejszy efekt, nie wiem, słabszy efekt.
Father, bless.
No tak. Błogosławiący strumień spuszczenia wody. Yeah. No dobrze, znalazłaś. Udało ci się, wow. Błyskotliwa pani Hermiona, o, Hermiona. <laughs> Aż mi się przypomniał jeden głupi filmik z Hermioną. Mogą niektórzy kojarzyć, a jak nie, to żałujecie. Znaczy, to żałujcie. No, już pomodliłaś się nad tymi drzwiami i właśnie, i teraz musicie znaleźć klucz. Proszę państwa, który z was był w kiblu i widział klucz? To jest po prostu najlepsze miejsce do chowania kluczy.
R and A C.
Jak nie wiecie, gdzie schować klucza, schowajcie go w kiblu. O, ta buzia mnie zawsze rozwalała. W ogóle, dobra, teraz mogę hejcić tą grę, ale patrzcie, jak on trzyma ten klucz. On po prostu trzyma ten klucz całą dłonią. On nie ma czegoś takiego jak palce. On trzyma po prostu całą garścią ten klucz. Ja otworzyłeś.
R and A C.
Gdzież taka magia? No i dobra, no i schodzą. Schodzą panowie i pani. Schodzić, schodzić. My sobie ustawimy tak. Dla ciekawskich. Będziemy tutaj straszyć kogoś. No idą.
O Boże, tak, wyłącz światło. Tam na dole jest księga, ci wyłączają światło. Po co im normalnie?
Oida!
No, oczywiście on powiedział tutaj Wade'a jakieś. I oczywiście, patrz, oczywiście nagle wszyscy idą w tamtą stronę. <laughs> W ogóle było go słychać, nie? No ale okej. Zaraz może to tak brzmieć, jakbym hejcił tą grę, ale nie, na serio, mówię. To jest gra z mojego dzieciństwa. No, dajesz. Hermiona Miotelska. Te nazwiska polskie. Ciekawe, jak pana po angielsku brzmi. Nie wiem, jak jest miotła po angielsku. Dobra, teraz będzie rytuał. Będą robić umba, namaja, umaja, mambaja.
That is fine, Ranate.
Watu Tarsisen.
Refine word A.
Watu Tartu Drodusa. Siplantase.
No i fajnie po angielsku brzmią. Po polsku to tak dziwnie.
Watu Tarsisen.
Coś tam jest kiełbasa! <laughs> Takie coś.
Cat uk tartle R.
No, przyszedł sobie pan doktorek,
Uk R.
Atubue.
Ghost Master, do not allow the deranged professor to foil our plans.
który no. Musimy go po prostu nastraszyć. Szybko, straszliwa niespodzianka. O, ktoś się zobaczył. A, ten też się zobaczył. No. I jest uwolniona. Dobra, panowie, wychodzicie. My tu zostaniemy sam na sam z panem doktorem Gilderoyem Puklińskim. Rar. <laughs> No. Come on, come on. Nie ciągać się. Żwawo. Gęsiego. No, dajesz Hermiona. Dajesz. Pięknie. O tak. O, jak widzicie, przekroczyliśmy limit. I teraz właśnie jest takie wi, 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 wi. Jak szybko nie nastraszymy, to możemy... Jak to się nazywa? Przegrać misję. <gasps> Przerwałem atak. Dobrze, że się zatrzymał. No i co, panie? No więc jak widzicie, ma razy 2 wszystko. Jak teraz czymś dostanie, to będzie ten damage razy 2. Mogłem jeszcze tą pieśnią zarzucić. Żeby się wystraszył na amon. Dobra, panie. Śmiech. Serio? Weź mu użyj niespodzianki może, co?
No i tak wygląda niespodzianka, bo wcześniej wam nie pokazałem. No dobra, panie doktorze, pan się wystraszył, więc pan GTFO. Niech tu młodzieńci... W ogóle gdzie ta książka? Lol, książki nie ma. No, tam sobie uciekł. Ci schodzą i będzie teraz baja, baja. Przywołanie ściemniaka. <laughs> Baja, baja, przywołanie ściemniaka. Je, je. Ale patrzcie, książki nie ma. Jaki Bóg. Chyba że ją dopiero położą. Ale nie, ona powinna tutaj być. Lol.
Igor Eglock, Gog, Raglik, Gabi, and Non-Nak New. Nabek, No, Dragon, Morgan, Me, Black, Or Hilak, Flig.
Idzie ściemniak. Proszę państwa, to ściemniak. I siemy. <laughs>
The ritual is complete, but the Darkling needs more souls to be freed. A task for later attention. For the time being, enjoy your victory.
No. L175 będzie gwarantowane. Dynka będzie, powinno być dwie. Jo. 528.
Because of your successes, these haunters have been spared from other campaigns to join you in Gravenville.
O. No. I to jest tak jakby drugi akt. Znaczy, to jest drugi akt. Jak widzicie. Mapa nam się zrestartowała. I mamy teraz nieziemscy podejrzani. Nie możecie tego zobaczyć. I sztywni z ferajny. Ale że trochę szybka ta misja była, więc wam pokażę teraz gabinet strachu. Jak on wygląda. Trochę późno wam go pokazuję, no ale wcześniej nie było w ogóle tak po co, bo i tak mało, mało duchów mieliśmy.
You may spend your gold plasm to teach your haunters new powers.
Tak wiem. No, jak widzicie, każdy...
To do so, click upon a ghost, then select their Powers menu.
No wiem. Już? Dziękuję. No, jak widzicie, każdy duch jest tak jakby w każdym swoim polu. No i dostaliśmy właśnie tego koszmara. <laughs> I tutaj mamy właśnie śmiertelne, no raczej morderstwa. Tutaj będzie znowu jakiś śpiący, tutaj mamy lustra. No i tutaj mamy nowego, to jest zombik.
Clicking on a blank power slot displays powers that may be taught.
Wiem, panie, pani. No i tutaj mamy, no,
A ghost may learn one power per empty slot.
Wiem. Mogę to mogę? Dziękuję. Na jeden taki slot, tak jak widzicie, tutaj są dwa. Na jeden taki slot możemy się nauczyć tylko jednej mocy. Czekajcie, nauczę go pnącz. A tak roju zostawię. Nie wszystkim będę czegoś uczył, bo nie warto. Tak jak na przykład obu. Weź sobie głupka. To wam powiem, pokażę dlaczego. Ty się możesz nauczyć ciuciu babki, to może być dla ciebie przydatne. No tutaj mamy trzecią zmorę, tak? To jest zmora? Straszydło. I to jest właśnie, to jest całe grono straszydeł, czyli Bu, Maniek i sam Strach. Tutaj będzie trzeci elektryczny, tutaj będzie drugi przekaźnikiem dziecko. Tutaj będziemy wszyscy pod emocje, tutaj będzie przejście. Tutaj zobaczycie, tutaj będzie przemoc, tutaj będą wodne. Tutaj będą właśnie z ciałem, tutaj będą ziemne. I tutaj mamy wibrację z wicherkiem, znaczy wicherek z wibracją. Tutaj już mówiłem. Tutaj będą też chyba z morderstwem, tutaj będą na zewnątrz. No i tyle. To jest chyba wszystko. No, to jest, mówię, takie po prostu kupowanie umiejętności, żeby się przydały. Fajnie. Takie na szczęściarza Fatum. Fatum robi to, że na jakiś czas przynosi śmiertelnikowi pecha. <laughs> Takie dziwne. No ale tutaj mamy Larę, jak? La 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 room. Boże. Nie wiem, normalnie. Deszczułeczka jest. No, gradobicie bardzo przydatne. No ale dobra, to właśnie był gabinet strachu. Widzieliście, kupiłem trochę mocy, które na razie mi będą potrzebne. Więc wysłowić nie mogę. No ale to było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku przejdziemy sztywni z ferajny. Bo najpierw lubię co sobie przechodzić, bo jest łatwiejsze. Tak więc zachęcam do komentowania, lajkowania, subskrybowania jak zwykle. <laughs> Więc trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Cześć!